Dzień dobry. Pokażę teraz, jak w programie Brothera PE Design 10 przygotować projekt haftu pod tamborek do haftów łączonych. Załóżmy, że chcemy wykonać haft w tamborku łączonym 13 na 30 cm. <clears throat> Aby to zrobić, musimy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, musimy odpowiednio zmienić ustawienia programu, a po drugie, musimy przygotować projekt haftu w pewien specjalny sposób. Jak zmienić ustawienia programu haftu? Otóż wchodzimy w ikonkę kwiatka, następnie Design Settings i wybieramy tamborek do haftów łączonych. Na liście tamborków na samym końcu dwie ostatnie pozycje to są tamborki do haftów łączonych. Wybieram tamborek 13 na 300. OK. Drugą rzecz, jaką musimy zrobić, to musimy przygotować projekt haftu w specjalny sposób. Jaki to jest sposób? Na ekranie widzimy projekt haftu, który właśnie tak został wykonany. Cechą charakterystyczną tego projektu haftu jest to, że żaden z elementów tego haftu, elementów, czyli obiektów haftu, nie przekracza swoją wielkością pola haftu maszyny. W tym przypadku to pole to jest 13 na 18 cm. Proszę zobaczyć, jakie to są obiekty. Napis składa się z dwóch elementów. Lewy element pol i prawy element ska. Musimy to zrobić ręcznie. Program automatycznie nie podzieli tego projektu na te dwa elementy. Podobnie ramka. Proszę zobaczyć, że ramka składa się z lewego elementu i z prawego elementu. Ja teraz kursorem rozsunę, widać wyraźnie teraz, że ta ramka składa się z dwóch części, lewej i prawej. I to też zostało zrobione ręcznie. Program tego automatycznie nie zrobił. A więc mamy specjalnie przygotowany projekt haftu. I teraz wystarczy, teraz jeszcze może pokażę, że w tym programie możemy obejrzeć, jak maszyna będzie widziała ten projekt haftu. Klikamy funkcję Design Property i teraz program nam pokazuje, to jest pierwsza pozycja z czterech. Program podzielił ten projekt haftu na cztery elementy. To jest pierwszy element, teraz drugi element, Następnie trzeci element i czwarty element. W momencie, kiedy ten projekt haftu zapiszemy na pendrive'ie i wsadzimy do maszyny, to maszyna zobaczy ten projekt jako cztery oddzielne projekty. I w ten sposób możemy, jakby dzieląc wykonanie haftu na cztery etapy, wykonać cały projekt haftu. Dziękuję bardzo.